Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ziemniaczek i witam was w kolejnym odcinku z G T A pięć na trybie fabularnym, za niedługo będzie online, może za miesiąc, dwa, maksymalnie będzie za dwa. Reklamuję, bo reklamuję, bo lubię. No to zaczynamy ładnym infernusikiem, dwadzieścia minut, moje kolejne będą tutaj w tej grze dla was poświęcone. I oczywiście plus montaż to tak gdzieś mi, tak minimum dwadzieścia, pół godziny, nie dwadzieścia minut. Ty, gościu, możesz mi tak przez ma-, przed maskę nie wyjeżdżać? No, dziękuję bardzo. No, no to dzisiaj misja Les z Lesterem. Dobrze, przedarłem się. Trochę na drugim końcu miasta, dlatego zaraz w wjeździe już się widzimy. No, nie wyhamowałem, a nie yy, po prostu jak stoimy w miejscu. Ja zawsze wolę tak zacząć, żebyście mnie słuchali, byście też widzieli trasę, a nie jak niektórzy mi mówili na żywo, nie w komentarzach, bo też ma osoby, które mnie oglądają w mojej miejscowości, że, yy, no, że lepiej jakbym tych, w ogóle tych podróży nie miał. No ale już tak fajny klimat jak dojazd jest od, od ostatniego zapisu. Dobrze, no to tu jest znowu ta baza, gdzie żeśmy też napadali na jubilera. No tego, no, no to idziemy naszym fajnym Infernusem zajumanym z drogi. Co to będzie, nie wiem, bo nie pamiętam.
What's going on?
Oh, just enjoying a little labor dispute. See, we're about to do something really, really bad. So I need to present myself as a proper textile magnate.
Wymiatanie biura. Myśl, y, nazwa misji.
So you stopped making anything?
Nothing looks more suspicious in America than someone who's actually prepared to make something.
Jesus.
What about you?
Oh. Pocket, Trevor. We're having some problems.
Brad?
Yeah, what else?
Anyway, the Union Depository is on hold for now. Can't do it without him, especially now that he knows.
Thank God you guys are here. You alone?
Davey, where's your boyfriend, Steve?
He's on his way up. Yeah, they're up here. Listen, the shit's about to hit the fan.
Our entire lives together has been nothing but a series of fans and shits.
Sort this problem out for me, and I will get Mister Leisureware off your back.
And if we don't?
Then I will go to jail and you will get shot.
Nah, fuck you, Dave. I've heard it all before.
Not like this, you haven't.
Has he briefed you?
Oh, why, yes, he has. He told us that if we do what you say, then together we can take down the big bad wolf that is government corruption.
Yeah, and if you don't, we're all gonna fry, because the agency's onto us. I've even got some fools in our own bureau that are questioning my methods. <laughs> Think I'm a liar, <laughs> a cheater, some kind of a killer and a thief.
So?
So, there's some, uh, evidence, and I need you guys to find out what they know.
All right, so what? You want Lester here to hack into the system, wipe it all clean?
No, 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 that will not work. The only way to access it is through your buildings.
Fuck me.
<laughs> Michael, You'd be doing me a very big favor. And if you do this, I will make sure that all your files are deleted. I promise you.
Hey, it's the last thing we do, and we're done. Period.
Of course. I'm a man of my word. Dave, let's go.
No to jakaś akcja przed nami.
Come on, Lester, let's go.
Good luck, gentlemen.
Okej, już otwarte drzwi. Wsiądź do samochodu. Co robimy?
Take us to the bureau, parking garage entrance.
Idziemy do, do parkingu. Dobra, udaj się do budynku F I B.
So, you got any idea how we'll do this?
Dobra, ładnie zakręciliśmy. Widzę, że w tym
Scope it out?
Uh, not really, but I thought we'd start by finding a way into the building.
Infernusie jest jeden minus, że jest bardzo powolne hamowanie. To zauważyłem.
We're going in through the parking lot?
No, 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 no. We're waiting for someone to come out of it.
Dobrze. Oj.
A janitor.
Widzicie, on długo hamuje.
All right. And how's that gonna get us in?
Well, the janitors are all on temp contracts.
Bardzo, aż muszę powiedzieć.
They get replaced when their backs go or they ask for a day off.
Oj, oj, oj. Widzicie, ledwo co ja umiem wyhamować.
So we find one of these guys, we turn him, and that's our in.
Jak nagle mi wyskoczy.
Okay. Is there a particular guy?
I'm in the temp company's database right now. I found a guy about to clock off.
Tu.
I've got the file here. Let me see.
Jestem.
Harvey Molina, license plate. Here we are. Let's wait for him.
Dostawczy. Mogę inną kamerę? Nie mogę, szkoda. Co to za drifty już słychać, a.
Here we go.
Na tablicę. Ha.
Uh, not our guy.
Dobra.
So, what do you think about this whole messed up situation?
I think they'll either kill you after this is done or keep you doing these stupid jobs until they don't have to kill you because someone else has done it for 'em.
Pamiętacie z tym helikopterem, co się męczyłem?
Yeah, that sounds about right.
No to teraz mniej więcej z tym misja, z tego co wiem. Jedzie coś jeszcze? Nie widać na razie. O, trzeba drifta? Jedzie.
This it?
Chyba nie.
That's not it.
So what do we do?
No, to trochę poczekamy chyba.
Oh, what can we do? We do the job. And maybe you can delete the files when you're inside doing whatever else you're doing. That might be a way out.
Yeah, well, a way out is exactly what I need.
Tylko jakiś drift będzie słychać, to wyjeżdża jakiś. To wiem, bo było przed tym też słychać, o. Ale teraz nie słyszę prawie.
Something's coming.
Nie słyszałem drifta jakimś cudem.
Nope.
Nie.
It's hard to get motivated on a job without financial incentive.
You can't put a price on freedom.
Well, that spur won't be there for the crew. I'm gonna ask Mister Haynes for a budget. Maybe the leftover cash from the Paleto score. We need something.
Yeah, see what you can do.
Coś znowu?
That's the one.
Dobra.
You know the drill. Couple of car lengths.
Podążaj za dozorcą. Idziemy nawet przepisowo, żeby nie ten.
So what's gonna happen when this guy gets wherever he's going?
He's gonna get his severance package.
Żeby nie wyglądało podejrzanie.
Huh, I can't tell if that's some creepy euphemism or a plain statement of facts.
It's whatever you want it to be.
<laughs> Okay.
Jedziemy jakby zwykły ped. Motocykle jeżdżą, nawet dwa. Jedno wyjechało z skrzyżowania, a drugie wjeżdża.
Hey, you mind? Put away the smartphone or pad or whatever the hell that is for a minute. No surfing while I'm trying to tail this guy.
It's work-related.
Yeah, well, I'd prefer all hands on deck right now, if it's okay with you. God, you're worse than my son.
You wanna break into the F I B's West Coast headquarters, you're gonna need more than a janitor's license plate number. Now let me work on some angles while you, uh, keep this car behind that one and between these white lines.
That's it. I mean, other than a few missing expletives in terms of racial abuse, that was my son in spades.
Dobra, no to gdzie on jedzie? Na Vinewood chyba, bo jedzie wprost teraz, no to chyba na Vinewood.
Back off a little, will ya?
Hey, this is how I run these gigs.
I just spoke with Agent Haynes. We've got the budget to pull this off.
Good.
Oj. Dobrze kasy. Będą płacić. Mhm, jedziemy na wprost.
Come on. What do we do when he gets home? What do we need from him?
We need cooperation, and maybe his overalls and an I D. He may be the janitor, but he works for the Bureau. Give him some room.
And if he don't cooperate?
You know what it's like to clean up shit for Steve Haynes? He'll cooperate.
Okej. Jedziemy ładnie sobie w ruchu ulicznym.
You're a good stick-up man, but your tailing skills could use some finesse.
Hmm.
Back off.
You let me know when you're running your fieldwork masterclass. Maybe I'll show up.
No co, teraz prawie możemy jechać tak sobie, bo jedziemy na Vinewood, załóżmy, nie? To, to teraz nie jest w ogóle podejrzane. W ogóle, nie?
We're close enough to smell his aftershave.
I appreciate the advice.
To, to coś... Ten tako podjeżdża do nas. Ta kamerka się przybliżyła do naszego samochodu Infernusa.
You're right up his ass, pal.
Noted.
Niby jak mam jechać, wytłumaczcie mi. To poczekamy chwilę, jak to niektóre pedy, że przyjeżdżają na żółte, a mają zielone. Poczekają, a potem dopiero jak jest żółty, to jadą. A mają zielone. To jest dziwne niekiedy z tymi pedami. To taka długa ta jazda jest, ja nie mogę. Się już nudzi, tak serio.
Jakaś ciężarówka chyba gdzieś, bo było słychać piski hamulców. O, chyba gdzieś skręca? Albo nie. Co zjadę?
He's pulling up. Parked down the block.
O, mamy. To jest od niego chałupa chyba.
Nah, never mind. What do you want?
Bo zwaliłecznie.
Oh, come on, man. Not again. How can you get so many tickets? I mean,
Hey, Marilyn. How's that cable connection coming along?
Fine, fine.
I'll go.
Sorry, look, um, I'm busy.
Only when she needs something.
Pretend that you don't speak English?
Dobra, bylebym coś nie zwalił.
Fine. I'll meet you at the courthouse on Monday. All right, yeah, yeah, yeah.
Co on tam robi? Nie wiem, wrócę do samochodu może. Hmm, co on tu robi? Chyba do chałupy poszedł. Do jego mieszkania, dobrze, czekajcie, tylko tu jakoś normalnie zaparkuję, żeby nie było podejrzanie. Tak drzwi otwarte, brawo. No chodź tu gościu, gdzie on tam stoi. Gdzie on tam jest? Gdzieś za rogiem, widzę na mapce. Eee... Gdzie on jest? Tu! Tak? Oj, oj, znowu. Czekajcie. Aha. To chyba sa jest. Tak?
You got another one of those, Harvey?
Who are you?
The guy with your best interests at heart. He'll fill your pockets with money, and all you gotta do is take a little vacation.
Hey, I work two jobs, man. Take any break I can get.
Good.
Hey, you want the beer?
Nah, I'll just take the overalls. Oh, and your I D.
It's in there.
Oh, and Harvey, I probably don't need to say this, but you don't play ball, I'll be forced to do something I really don't want to do. Enjoy your beer.
Okej. Gościu przerażony, sam bym był zdziwiony, jakby ktoś do mnie tak wbił na chatę i nagle dawaj yy, torebkę. Yy. No to bym się sam zdziwił, wiadomo. Każdy chyba by się zdziwił.
Successful?
Oh yeah.
Take me back to the factory.
Okej. No to yy, nie wiem, co żeśmy chyba jakieś ciuchy ukradli, no to wygląda. Oj. Dobra, no to
That was easy.
Guess you were right. Steve Haines is a shitty boss.
szybko. Szybko.
Hey, I called Frank while you were in there.
Mamy czas. Nie mamy, znaczy.
He's coming to meet us.
Za długo na...
Yeah, huh? What do we need him for?
Uuuu, I dups.
Run for information gathering.
What information?
The plans to the office.
Nie, nie.
There aren't any digital copies, or if there are, I'm not clever enough to find.
Kurczę, teraz się zagapiję. Tego auta nie widziałem prawie. Przecisk... No oczywiście się nie przeciśniemy.
The architect is L S Banks, so I thought Frank could tail him Take a hard copy.
Sounds complicated. You sure you need these plans?
Yeah, I do, if I'm gonna find a way to bypass a couple of hundred million dollars worth of government security.
Uj, na czołówkę. <laughs>
Millions?
Dobrze.
They blew that much?
Government contracts, licensed to steal.
No mówię wam, ten Infernus ma bardzo słabe hamulce.
We are in the wrong business.
Trudno wyhamować niekiedy.
No, you're just taking the wrong contracts.
Powinien w pięć sekund wyhamować, a nie. Czemu auto Franklina tutaj stoi?
Ah, he's already here.
No i już tu jest. Byle, byleby to nie była taka długa misja, bo tak mi się wydaje na razie. Albo omówienie na razie akcji może.
Yeah.
Hey, what's the problem, dog?
Steve fucking Haines.
Of course it's Steve fucking Haines. It's always Steve Haines.
That is not strictly true. It's either Steve Haines or it's Trevor or it's his family. It's always one of them.
Yeah, that's true. It is always one of them. A fat old fuck with a horrible family and even worse friends. I told you, Franklin, I ain't a good role model.
Man, whatever, dog.
Period.
It's either this or dealing dime bags. The bullets come cracking at your ass either way.
Thanks.
We need to find out something about this F I B building, a weakness or a way in. Next time I meet a morally destitute, totally delusional, highly corrupt government agent, I hope he's a nice one.
Man, I'm not going in that motherfucker by myself.
No, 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 no. Nobody is going in. We need to do some recon. We need a little more information.
Shit.
I need the architectural plans, but they're not online anywhere, so I'm gonna need paper copies. Now, the architect's name is Chip Peterson. This was his first big commission, and the office is down in Backlot City.
All right. Franklin, you go tell him for a little while, and then we'll talk.
All right, dog, I got you.
Try not to hurt yourself.
Oh, good, good, good.
To koniec misji? Czy coś jeszcze? Koniec. Wymiatanie biura. Okej. Sokole oko, nie wiem co, o co chodzi. Tu mu umknęło. <laughs> Nie wiem też o co chodzi. Wyczyszczone. dwanaście, trzynaście minut mniej więcej. Dobrze, no mam, mam autozapis, a już aut Franklina już nie ma, tylko pięć sekund przed nami wyszedł, a już go w ogóle nie ma. Tu mam dalej Salomona i tu mamy misję Franklinową, tak? Mich Michael, co ja gadam, co, się mylę się jakoś, nie wiem czemu. Tutaj Michaelowa, tak? Michael, tak? Tu jest Salomon. Solomon, o, nie Salomon. Salomon był w Biblii. No. Więcej dzisiaj misji nie mamy. Ile mamy na czasie, żeby wam nie przedłużać? E, piętnaście minut. Nie wiem. Nie wiem co. Czy coś jeszcze zrobić, czy nie? Sprawdźmy, co to za samochód tutaj w ogóle jest. U policji. Naszej ukochanej policji. Bardzo chyba ją każdy lubi. Taką mam nadzieję. No. To podjedziemy szybko zobaczyć, co to nam tam za samochód umknął. Czyli musiał być tak. Zginęliśmy.
Przez policję. No i nam zajumali autko. No, tylko, tylko taka opcja jest. Co my tutaj mamy w tej policji pięknej? Za auto. Ciekawe, czy będzie lepsze od Infernusa. Znając życie, nie będzie ani lepsze. Ani troszeczkę lepszy. No. F. F jak? Wsiadaj. Ale wysiadaj już nie.
What's up?
Nic, nic, przepraszam. Nikt. Voltik podwójnie. Aha. Okej. To sobie jednego wyciągnę. Jednego Voltika sobie wyciągnę. Bo już mi denerwuje trochę ten Infernus. Nie broń, tylko radio. No. Bo YouTube się zdenerwuje. No to jest aby elektryk to zasłać. Jest coś ciekawego tu u nas w pobliżu, żeby zrobić. No, tych skoków spadochronowych raczej nie zrobimy w te kilka minut. No i tu nic nie ma ciekawego. Można by było iść do Customsa, no ale ja nie pójdę. Co to w ogóle tutaj jest za budynek do kupienia? Kino ten cent. Widzicie, ile kasy, jak pokazuję myszką? dwadzieścia milionów. Bardzo tanio za kino, no ale kino kinem. No to dzisiaj wszystko na tyle przy naszym ukochanym komis-, komisariacie ukochanej policji. Żegnam was dzisiaj, widzimy się w środę i chyba za miesiąc tak myślę, że będzie online. Em, z-, z-, możecie dać na dole łapkę do góry, ups, czaska u mnie, dobra, e, subskrypcję. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.